Rozdział pierwszy. Odrzucone negocjacje. Noc nad dżunglą była duszna i pełna napięcia. Pośród gęstych liści, w sercu wioski, gdzie płonęło wielkie ognisko, zebrała się rada plemienia Czarnej Łapy. Starsi wojownicy siedzieli w półokręgu, a na ich pyskach malowała się powaga. W powietrzu unosił się zapach kadzideł i palonego drewna. Kapitan Pazur stał przed nimi z uniesioną głową. Jego niebieskie oczy błyszczały w świetle ognia, a pasiaste futro poruszał ciepły wiatr. Mimo że był piratem, w tej chwili nie wyglądał jak awanturnik z Czarnej Wdowy, lecz jak prawdziwy przywódca. Musimy zatrzymać tę wojnę, oznajmił mocnym głosem, patrząc prosto na wodza plemienia, starą panterę o siwej grzywie. Jest inna droga. Mogę spotkać się z wodzem plemienia Czarnych Kłów i przekonać go do rozmów o pokoju. Wódz zawarczał, a starszy wojownik, pantera o imieniu Bura Łapa, uderzył pięścią w ziemię. Z wrogami się nie gada, Pazurze. Ich plemię od lat chce naszej zagłady. A może to wy od lat chcecie ich zagłady? Odparł spokojnie Pazur. W tłumie rozległ się pomruk. Joko, Bosman, który był jednym z jego najbliższych towarzyszy, patrzył na niego ze zdumieniem. Obok niego stał żelazny kieł, potężny wilk, który zwykle pierwszy rwał się do walki, a teraz milczał, analizując słowa kapitana. To tchórzostwo, syknął Bura Łapa. Nie jesteś bohaterem, o którym mówią legendy. Prawdziwy wojownik nie unika walki. A może prawdziwy wojownik wie, kiedy walczyć, a kiedy użyć słów? Odparował Pazur, nie spuszczając wzroku z wodza. Jeśli się mylę i naprawdę nie ma innego wyjścia, wrócę i stanę u waszego boku. Ale pozwólcie mi spróbować. Wódz spojrzał na niego z kamienną twarzą. Po chwili ciszy potrząsnął głową. Nie. Decyzja rady jest ostateczna. Wojna jest nieunikniona. Musimy szykować się do bitwy.
Kapitan Pazur westchnął. Wiedział, że dyskusja nic tu nie da. W takim razie zrobię to sam. Żelazny kieł warknął nisko. Sam? Zabiorę tylko ciebie. Wilk spojrzał na niego z lekkim zdziwieniem, ale po chwili przytaknął. Jakieś tajne zadanie? Tak, ratujemy setki istnień. Joko podszedł bliżej. A ja? Zostajesz tu i próbujesz przekonać radę. Bosman westchnął. Ach, to się nie uda. Oni już podjęli decyzję. To spróbuj dwa razy mocniej. Pazur uśmiechnął się lekko. Powstrzymuj ich tak długo, jak tylko zdołasz. Joko kiwnął głową, choć w jego oczach malowała się niepewność. Pazur i Żelazny Kieł spojrzeli na siebie. Wiedzieli, że czeka ich długa i niebezpieczna podróż. W ciszy opuścili wioskę, ruszając w stronę ciemnej dżungli. Za ich plecami wojownicy szykowali się do wielkiej wojny i ostatecznego starcia. Rozdział drugi. Siła słów. Gęsta dżungla otaczała kapitana Pazura i Żelaznego Kła niczym zielona forteca. Liście były wielkie jak żagle, splątane liany zwisały z drzew, a powietrze było wilgotne i ciężkie. Gdzieś w oddali słychać było odgłosy dzikich zwierząt, chichot małp, szelest węży sunących po ziemi i krakanie egzotycznych ptaków. Pazur szedł pierwszy, zgrabnie omijając korzenie, przeskakując nad powalonymi pniami i uważnie przyglądając się każdemu podejrzanemu szczegółowi w otoczeniu. Kieł podążał tuż za nim, marszcząc brwi i trzymając w łapie długi nóż, gotów do odparcia ewentualnego ataku. Dziwnie cicho tu jest, mruknął Żelazny Kieł, rozglądając się na boki. Zdecydowanie za cicho. Pazur przystanął na chwilę, a jego uszy poruszyły się lekko. Nagle coś świsnęło w powietrzu. Tygrysi kapitan zareagował instynktownie. Chwycił kła za kark i pociągnął go na ziemię. W tym samym momencie z gałęzi spadła sieć z lian, w którą o mały włos by wpadli.
Pułapka! Westchnął Kieł, podnosząc się z ziemi i otrzepując futro. I to pewnie nie ostatnia. Pazur wskazał na kilka wbitych w glebę, niemal niewidocznych drewnianych kolców. Yy, sprytne dranie muszą naprawdę się nie lubić. Ruszyli dalej, ostrożniejsi niż wcześniej. W pewnym momencie ziemia pod stopami Pazura nagle zaczęła się osuwać. W ostatniej chwili złapał się zwisającej liany i zawirował nad wielkim dołem pełnym zaostrzonych pali. A to dopiero powitanie! Zawołał, chwytając drugą lianę i przeskakując nad pułapką. Kieł podążył za nim, choć zrobił to z dużo mniejszą gracją. Ach, nie wiem, kapitanie, rzucił, gdy tylko odzyskał równowagę. Może jednak ci starzy mieli rację? Może nie warto się z nimi dogadywać? Przecież widzisz, jak bardzo chcą naszej zguby. Pazur spojrzał na niego kątem oka i uśmiechnął się lekko. A jeśli oni myślą tak samo o nas? Kieł zamilkł na chwilę. Mówisz, że my wyglądamy dla nich jak banda krwiożerców? Dokładnie tak. My boimy się ich. Oni boją się nas. Obie strony boją się tego, czego nie znają. My myślimy, że są dzicy i brutalni. Oni myślą to samo o nas. To błędne koło, Kieł. Jeśli nikt nie spróbuje go przerwać, to wojna nigdy się nie skończy. Kieł zmarszczył brwi i podrapał się po brodzie. Ale co, jeśli to ty się mylisz? Jeśli oni są tacy, jak myślą wszyscy? Jeśli nie chcą pokoju? To wtedy nic się nie zmieni, ale przynajmniej będę miał czyste sumienie, że próbowałem. Przez chwilę szli w milczeniu, aż Kieł spojrzał na Pazura z podejrzliwym błyskiem w oku. Skoro zdecydowałeś się na tą trudną wyprawę, to zapewne masz jakiś plan, prawda? Kapitan spojrzał na niego, po czym lekko się uśmiechnął i wzruszył ramionami. Nie mam żadnego planu. Co? Kieł niemal się zatrzymał. To ty idziesz na negocjacje bez planu.
Będę improwizować. Pazur mrugnął do niego. Ale jeśli powiem coś, co naprawdę czuję, jeśli wyciągnę do nich łapę z czystymi intencjami, to wierzę, że mi się uda. Jestem też podobno tygrysem z legendy. Może więc oni też uwierzą w tę bajkę. Ty, ty oszalałeś! Może. Pazur uśmiechnął się szerzej. A może po prostu wierzę w siebie i w swoje zdolności oratorskie. Kieł pokręcił głową, ale w jego oczach błysnęła nuta uznania. Dobra, skoro tak, to musimy coś razem wymyślić. Jak ich przekonać? No dokładnie. Pazur klasnął w łapy. Musimy pokazać im, że walka nie ma sensu, że obie strony mogą coś zyskać na pokoju, że wojna to tylko strata. Brzmi ładnie, ale co ich przekona? Kapitan zamyślił się. Coś, czego naprawdę się boją. Może klątwa? Nie, to za banalne. Może wizja przyszłości. Jeśli wojna się nie skończy, to obie strony stracą wszystko. To może zadziałać. Kieł pokiwał głową. Ludzie bardziej boją się tego, co mogą stracić, niż tego, co mogą zyskać. Czasem wystarczy pokazać im, jak wygląda świat, który sami sobie niszczą, żeby zrozumieli, że idą złą drogą. Bo walcząc o przetrwanie, mogą je sobie odebrać. Przez chwilę dyskutowali, podrzucając kolejne pomysły, aż w końcu dotarli na skraj wioski wrogiego plemienia. To już tutaj, powiedział cicho Kieł. Zatrzymali się w cieniu wielkiego drzewa. Kapitanie, jeśli teraz nie powiesz nic mądrego, to nas zabiją. Wiem. I dalej nie masz planu? Nie. Czyli nadal improwizujesz? Pazur uśmiechnął się szeroko. Oczywiście. Życie to jedna wielka improwizacja. Kieł westchnął. To cud, że jeszcze żyjesz, kapitanie.
Zanim zdążyli cokolwiek więcej powiedzieć, wioska nagle zatrzęsła się od dźwięku bębnów. Wielki wojownik wybiegł z chaty wodza. Alarm! Przygotować się do bitwy! Pazur i Kieł spojrzeli po sobie z przerażeniem. Co się dzieje? Syknął Kieł. Wtedy zza drzew wybiegł zwiadowca plemienia. Szybko! Armia Czarnych Łap ruszyła na wojnę. Idą na nas z całą swoją potęgą. Kierują się ku wielkim równinom. Wódz plemienia uniósł włócznię wysoko nad głowę. Do broni! Zetrzemy ich na proch! Pazur poczuł, jak serce bije mu mocniej. Nie mamy czasu, Kieł. Musimy coś zrobić. I to szybko. Ruszyli naprzód, w sam środek nadciągającej burzy. Rozdział trzeci. Wyścig z czasem. Pazur i Żelazny Kieł poruszali się szybko, ale ostrożnie. Wiedzieli, że jeśli zostaną zauważeni, nie będą mieli szans. Armia Czarnych Kłów maszerowała przed nimi. Dziesiątki wojowników poruszały się zwinnym, pełnym gracji krokiem, jak drapieżniki na polowaniu. Są dobrze zorganizowani. Kieł szeptał niemal bezgłośnie. Jeśli nas dostrzegą, nie zdążymy nawet uciec. Dlatego musimy trzymać się w cieniu. Pazur przesuwał się między drzewami, uważając na każdy krok. Jeśli wyczują choćby drgnienie gałęzi, koniec z nami. Szli wzdłuż krawędzi dżungli, ukrywając się w gęstych zaroślach. Czasem musieli przykucnąć i zamierać w bezruchu, gdy strażnicy patrolowali teren. Jeden z wojowników zatrzymał się nagle, nasłuchując. Pazur i Kieł wstrzymali oddech. Wojownik zmarszczył brwi, po czym odwrócił się i pobiegł dalej za resztą oddziału. Za blisko! Kieł odetchnął, ocierając łapą pot z czoła. Musimy zwiększyć nieco dystans. Nie pękaj, jeszcze tylko trochę. Pazur wskazał ruchem głowy skraj dżungli.
Po godzinie marszu drzewa zaczęły rzednąć, a przed nimi rozciągnęła się ogromna równina. Tam, gdzie kończył się las, stały setki wojowników czarnych kłów, ustawionych w gotowości do ataku. Po drugiej stronie czekała armia czarnych łap. Dwa światy gotowe do rozlewu krwi. Pazur i Kieł zatrzymali się w cieniu ostatnich drzew. Jesteśmy na miejscu. Wilk spojrzał na kapitana. Co teraz? Czekamy na właściwy moment. Na środku pola znajdował się pas ziemi, którego żadna strona jeszcze nie przekroczyła. Przez chwilę trwała złowroga cisza. Potem ktoś z obozu czarnych łap zawołał. Zbyt długo chowaliście się w tych ciemnych norach, tchórze. Może wasze oczy już przywykły do mroku, ale dziś wasze kości pobieleją na słońcu. Po drugiej stronie rozległ się śmiech. E, my przynajmniej nie chowamy się za fałszywymi słowami o honorze, jak wy, tchórze z południa. Chcecie wojny? No to ją dostaniecie. Sępy będą miały dzisiaj ucztę. Wojownicy zaczęli się napinać, gotowi do szarży. To był moment. Pazur wyszedł z cienia. Jego pasiaste futro odbiło promienie słońca, a niebieskie oczy rozbłysły determinacją. Wybiegł na środek równiny, pomiędzy walczących i podniósł łapę w górę. A potem ryknął. Ryk kapitana Pazura nie był zwykłym odgłosem dzikiej bestii. To było wezwanie, rozkaz. Rozbrzmiał jak burza całą równiną, niosąc się po obu stronach. Wojownicy zamarli. Każdy, kto już zamierzał ruszyć do ataku, zatrzymał się. W powietrzu zawisło napięcie. Pazur zrobił jeszcze jeden krok naprzód, aż znalazł się na samym środku pola, tam, gdzie nikt wcześniej się nie zapuszczał. Dosyć! Jego głos był stanowczy, pewny, silniejszy niż najgłośniejsze okrzyki wojenne. Kim jesteś, żeby nas zatrzymywać? Rzucił ktoś z tłumu.
Tym, który nie pozwoli wam popełnić największego błędu waszego życia. Zapadła cisza. To była jego ostatnia szansa. Musiał przekonać wodzów, że istnieje inna droga niż wojna.